Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Relacje z kolejnych turniejów mistrzowskich zaczynamy tym razem alfabetycznie. Na początek badminton. Fani tej dyscypliny spotkali się już czwarty raz w sezonie. Jak zwykle rywalizacja odbyła się w kilku kategoriach. W grupie młodzików do lat 14 z kompletu punktów do klasyfikacji generalnej cieszą się Agnieszka Skowron z Milicza i wrocławianin Adam Bogacz. Kolejna kategoria wiekowa należała do ponownie Skowron i Macieja Chojnackiego. Wśród seniorów do 35 roku życia wygrywali Elżbieta Plan i Grzegorz Chmielewski, a najlepszym zawodnikiem najstarszej kategorii okazał się Robert Figiel. Pora na sporty zespołowe. Trwają zmagania koszykarskie. W ostatni weekend dwa mecze szczególnie rozgrzały kibiców. Gajowe Kroki pokonały po dwóch dogrywkach KFV Galaxy 61-60. To było niezapomniane spotkanie, podobnie jak starcie Home Broker i Krwaczyk Bruki Kleten Klan. Ci pierwsi zwyciężyli w dodatkowym czasie 44-43. Do bardzo wyrównanego starcia należał też pojedynek Turowa Zgorzelec i Bada Lab Dabat. Ostatecznie lepsi ci drudzy, wygrywając 38-36. Ponadto komplet punktów zainkasowały zespoły OKC, Wrobasket.pl, Maximuski i KKS Baby. W siatkówce podczas ostatniego weekendu odbyły się tylko mecze drugiej Ligi Kobiet. Warto wspomnieć o jednym spotkaniu, bo toczyło się ono jako jedyne na dystansie dłuższym niż dwa sety. Turbinki przegrały z KMW Team 1-2. Komplety punktów do klasyfikacji generalnej dopisały natomiast Wrozas Challenger Wrocław i po dwa razy Patio 1A3 Team i MDK Fabryczna. Przed nami kolejne wyzwania w ramach Otwartych Mistrzostw Wrocławia. Do gier w siatkówce w najbliższym czasie szykują się przedstawicielki płci pięknej. Zaplanowano również kolejne spotkania w ramach koszykówki. Walka jednak nie tylko o punkty, bo też o koszykarskie medale w ramach koszykówki ulicznej. Co jeszcze? W ramach Odra River Cup odbędzie się rywalizacja OMW w kajakarstwie i łodziach smoczych. Więcej o tej imprezie można znaleźć na naszej stronie internetowej. W pierwszy weekend czerwca do gier szykują się przedstawiciele tenisa stołowego, a chwilę później dorośli w szachach. 6 i 7 czerwca odbędzie się pierwsza runda OMW w Ultimate na polach marsowych. Standardowo gry w formule minimum jedna dziewczyna na linii. Udział jest bezpłatny. Będzie dużo dobrego Ultimate i świetnej zabawy z nowości. Odbędzie się ceremonia zakończenia zimowej edycji oraz po raz pierwszy OMW będzie imprezą dwudniową. To oczywiście w Ultimate.
Nowe Centrum Squasha Redeko. www.redeko.pl.
Sport to zdrowie. Wychowanie fizyczne to sposób na życie.